Dobra, kosz wyczyszczony, więc składamy to wszystko. Teraz podkładka. Cyk. Teraz to. Pyk. Teraz tarczki. No i dobra, teraz mamy to złożone, teraz to wkładamy. Yy, tak, dokładnie tak. Teraz seger bierzemy. Takie narzędzie, takie narzędzie jest nam potrzebne, o. Nakładamy. No i proszę bardzo. Jeszcze oczywiście sprężynki. Teraz to. No i potem śruby nakładamy. No i tyle. Koniec. Zostaw suba. Na.